Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mam dla Was czwartą generację modelu Sportage. Dokładnie zaprezentuję Wam auto z zewnątrz, opowiem o właściwościach jezdnych oraz o jakości wykończenia wnętrza i elementach jego wyposażenia. Nie zabraknie też istotnych parametrów technicznych. Za użyczenie auta do testu dziękuję dealerowi marki Kia w Kielcach. Zapraszam do oglądania. Auto możemy otworzyć za pomocą kluczyka lub dzięki systemowi dostępu bezkluczykowego wystarczy wcisnąć przycisk umieszczony na klamce, aby otworzyć zamek. Wciskając go ponownie zamkniemy auto. Wnętrze prezentuje się przyjemnie, choć kolorystyka jest raczej stonowana. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to nie mam żadnych zastrzeżeń. Na całej wysokości drzwi elementy uginają się pod palcem, a ich spasowanie jest na zadowalającym poziomie. Nie zabrakło też podnoszących walory estetyczne plastikowych wstawek w fortepianowej czerni. Górna część deski rozdzielczej wykonana została z miękkiego tworzywa, natomiast środkowa i dolna to już twardy plastik. Fotele ze skórzaną tapicerką są wygodne, a ich trzymanie boczne jest wystarczające. Zobaczcie jeszcze, jak wnętrze prezentuje się z perspektywy kierowcy. Standardowo jeszcze kilka ujęć po zmroku. Warto zwrócić uwagę, iż zbliżając się do samochodu automatycznie rozkładają się lusterka, a klamki są podświetlane, co ułatwia ich zlokalizowanie.
Teraz uruchamiam silnik za pomocą przycisku Start-Stop. Włączam światła mijania, lampy przeciwmgielne oraz światła awaryjne. Wszystkie cztery szyby sterowane są elektrycznie, natomiast automatyczną posiada wyłącznie kierowca. Zobaczmy teraz, jak nowy Sportage prezentuje się z zewnątrz. Auto zostało wyposażone w reflektory biksenonowe ze spryskiwaczami oraz funkcją dynamicznego doświetlania zakrętów. Nie zabrakło też świateł do jazdy dziennej wykonanych w technologii L E D. Niżej znajdziemy charakterystyczne dla wersji G T Line LEDowe światła przeciwmgielne w stylistyce kostek lodu. Nowa generacja otrzymała całkowicie odmieniony pas przedni. Masywny grill, ciekawie poprowadzona linia reflektorów, chromowane akcenty na zderzaku oraz opadająca maska z przetłoczeniami – te elementy niewątpliwie przekładają się na ciekawy efekt końcowy. Wzór dziewiętnastocalowych felg świetnie wpisuje się w charakter nowej Kii Sportage. Teraz kilka słów na temat właściwości jezdnych. Jeśli chodzi o zawieszenie, to jest dość miękkie, a co za tym idzie komfortowe. Nawet przy większych nierównościach dobrze radzi sobie z ich tłumieniem. Auto kładzie się nieco na zakrętach, ale jak na taki prześwit osiągnięto całkiem dobry kompromis, skierowany raczej ku komfortowi podróżowania. Układ kierowniczy działa dość lekko i jest całkiem precyzyjny. Siedmiostopniowa automatyczna skrzynia płynnie zmienia biegi, czasami zdarza się jej trochę za długo przytrzymać obroty, ale w ogólnym rozrachunku oceniam ją bardzo pozytywnie. Wyciszenie kabiny, jak i samego silnika na przyzwoitym poziomie. Podczas jazdy do środka nie docierają zbędne hałasy. Pozytywnym zaskoczeniem był silnik, gdyż jest naprawdę dynamiczny, a przy wyższych prędkościach elastyczność jest na zadowalającym poziomie. W nowej generacji nie zabrakło też szeregu systemów bezpieczeństwa wspomagających kierowcę podczas jazdy, takich jak system wspomagający pokonywanie podjazdów, kontroli zjazdu ze wzniesienia, tempomatu czy asystenta pasa ruchu. Okej, wróćmy już do prezentacji. Wymiary tego modelu przedstawiają się w następujący sposób. Długość nadwozia to cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt milimetrów. Szerokość wynosi tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć milimetrów, natomiast wysokość auta to tysiąc sześćset czterdzieści pięć milimetrów. Masa własna tego modelu to tysiąc pięćset trzydzieści cztery kilogramy.
Tył auta moim zdaniem prezentuje się świetnie. Ciekawie zarysowane nitki LEDowe tylnych reflektorów, aluminiowa listwa na klapie bagażnika, masywny zderzak czy w końcu podwójna końcówka układu wydechowego, to wszystko przekłada się na bardzo fajny efekt końcowy. Wróćmy już do środka, przyjrzeć się wyposażeniu wnętrza. Uchwyt do drzwi to jednocześnie mały schowek. Niżej znajdziemy kieszeń z wyznaczonym miejscem na butelkę. Kierownica regulowana manualnie w dwóch płaszczyznach. Po lewej stronie kierownicy znajdziemy przyciski służące do regulacji jasności deski rozdzielczej, przycisk asystenta utrzymania pasa ruchu oraz wyłącznik E S P. Fotel kierowcy regulowany jest w pełni elektrycznie w ośmiu kierunkach. U pasażera zabrakło jedynie regulacji podparcia odcinka lędźwiowego. Na tym panelu znajdziemy elektryczną regulację szyb, blokadę zamka oraz okien, ponadto elektryczna regulacja lusterek z możliwością ich złożenia. Obszyta skórą kierownica z lekko spłaszczonym wieńcem u dołu została wyprofilowana, przez co dobrze leży w dłoniach. Znajdziemy na niej przyciski do zarządzania systemem multimedialnym, telefonem połączonym za pośrednictwem Bluetooth, obsługi tempomatu i komputera pokładowego. Nie zabrakło manetek do zmiany biegów umieszczonych za kierownicą. Na wyświetlaczu pomiędzy zegarami dostępne są dane z komputera pokładowego, wskazówki nawigacji satelitarnej, komunikaty systemów bezpieczeństwa, informacje z systemu multimedialnego. Z jego poziomu kierowca ma także dostęp do szeregu ustawień. Ośmiocalowy wyświetlacz działa sprawnie, a obsługujemy go dotykowo lub za pomocą przycisków umieszczonych nieco niżej. Wyświetlacz zapewnia dostęp do nawigacji satelitarnej w różnych konfiguracjach wyświetlanych informacji, obsługi radia oraz systemu audio, modułu Bluetooth oraz różnego rodzaju aplikacji czy szeregu ustawień. Istnieje możliwość całkowitego wygaszenia ekranu.
Pod ekranem znajdziemy panel obsługi automatycznej dwustrefowej klimatyzacji. Aktualne ustawienia wyświetlane są na ekranie. Jeszcze niżej przyciski odpowiadające za ogrzewanie kierownicy, a także ogrzewanie foteli i ich wentylację. Półeczka z antypoślizgowym spodem jest idealnym miejscem na nasz telefon, a w wersji G T Line posiada również wbudowaną ładowarkę indukcyjną. W tym miejscu dwa gniazda dwanaście wolt, port U S B oraz wejście aux in. Automatyczna skrzynia biegów, o której już wcześniej wspominałem, poza manetkami ma również funkcję manualnej zmiany biegów za pomocą drążka. Natomiast przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie włączają nam się czujniki parkowania, a na ekranie wyświetlany jest obraz z kamery cofania z liniami dopasowanymi do aktualnego kąta skrętu kierownicy. Dalej znajdziemy przełącznik do wyboru trybu jazdy, dostępny jest tryb Normal lub Sport. Blokada napędu, asystent zjazdu ze wzniesienia, ponadto elektryczny hamulec postojowy z funkcją Auto Hold oraz wyłącznik czujników parkowania. Dwa miejsca na napoje z wypustkami podtrzymującymi napój. Nieco dalej nieduży schowek, ale z antypoślizgowym spodem. Miękki podłokietnik obszyty skórą, a w środku schowek z materiałowym dnem. Po stronie pasażera schowek o przeciętnej pojemności. Osłonka przeciwsłoneczna z lusterkiem i manualnym podświetleniem. Lusterko wsteczne elektrochromatyczne. Schowek na okulary. No i oświetlenie wnętrza. Ok, przejdźmy teraz zobaczyć, co Sportage oferuje pasażerom tylnej kanapy. Jakość użytych materiałów delikatnie odbiega od tych z przodu. Podłokietnik oraz środkowa część drzwi ugina się pod palcem, natomiast górna część drzwi to już twardy plastik. Spasowanie elementów na akceptowalnym poziomie. Sam uchwyt to jednocześnie mały schowek. Niżej wygospodarowano miejsce na butelkę.
Na zewnętrznych miejscach znajdziemy mocowania Isofix. Centralnie umieszczono nawiewy, a pod nimi ładowarkę poprzez port U S B oraz gniazdo dwanaście woltów. Kieszenie w oparciach foteli przednich. W tej konfiguracji auto wyposażone jest w ogrzewanie foteli z dwustopniową regulacją. Jeśli chodzi o ilość miejsca z tyłu, to jest go zdecydowanie pod dostatkiem. Mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i siedząc sam za sobą mam wystarczającą ilość wolnej przestrzeni na nogi oraz nad głową. Tunel środkowy jest dosyć szeroki, co może trochę przeszkadzać piątemu pasażerowi. Z tyłu dostępny jest miękki podłokietnik z uchwytami na napoje. Ok, a teraz przejdźmy do bagażnika. W tej konfiguracji pojemność kufra to czterysta dziewięćdziesiąt jeden litrów, natomiast w wersji z zestawem naprawczym dostępne jest dwanaście litrów więcej. Znajdziemy tu różnego rodzaju zaczepy, haczyki na choćby siatki z zakupami, oświetlenie przestrzeni bagażowej. Nie zabrakło też rolety bagażnika. Pod podłogą znajdziemy zapasowe koło dojazdowe, nie zabrakło też wyznaczonego miejsca na roletę, jeśli zechcemy ją zdemontować. Istnieje możliwość regulacji kąta nachylenia oparcia tylnych foteli, co umożliwia zajęcie wygodniejszej pozycji z tyłu lub delikatne zwiększenie przestrzeni bagażowej. Tylne fotele składają się na płasko. Po wykonaniu tej czynności pojemność bagażnika wzrasta do tysiąca czterystu osiemdziesięciu litrów. Nie zabrakło zaczepów zabezpieczających pasy przed przycięciem podczas rozkładania foteli. Przejdźmy teraz do wlewu paliwa i pomówmy nieco o spalaniu. Pojemność samego zbiornika wynosi sześćdziesiąt dwa litry, natomiast spalanie deklarowane przez producenta wynosi dziewięć i dwie dziesiąte litra w cyklu miejskim oraz sześć i pół litra na trasie. W praktyce mi w mieście auto paliło około jedenaście i pół litra przy dość dynamicznej jeździe i około dziewięć litrów przy prędkościach w okolicach stu kilometrów na godzinę. Warto jednak wziąć pod uwagę niski przebieg tego egzemplarza i sądzę, że po jakimś czasie średnie spalanie spadnie pewnie o około litr. Uruchomię teraz silnik, otworzę maskę i opowiem nieco o gamie silnikowej.
Dostępne są dwie jednostki benzynowe o pojemności jeden sześć, wolnossąca o mocy stu trzydziestu dwóch koni oraz uturbiona o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Jeśli chodzi o silniki wysokoprężne, to do wyboru mamy jeden siedem sto piętnaście koni oraz dwa zero o mocy stu trzydziestu sześciu lub stu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Testowany egzemplarz został wyposażony w mocniejszą jednostkę benzynową jeden sześć T G D I o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych i dysponuje on maksymalnym momentem obrotowym na poziomie dwustu sześćdziesięciu pięciu niutonometrów dostępnym przy pięciu tysiącach pięciuset obrotach na minutę. Prędkość maksymalna dwieście jeden kilometrów na godzinę, a do pierwszej setki przyspieszymy w dziewięć i jedną dziesiątą sekundy. Ceny nowej Kii Sportage zaczynają się od niecałych siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Natomiast za prezentowany egzemplarz zapłacilibyśmy około sto trzydzieści sześć tysięcy złotych. Dzisiejszy odcinek dobiega już końca, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji kanału oraz łapce w górę. Zapraszam również na mojego Facebooka, do którego link znajdziecie w opisie filmu. A co Wy sądzicie o nowej Kii Sportage? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka.